Cześć wszyscy i życzę szczęśliwego nowego roku. Wiem, że nie było filmiku po polsku już bardzo długo, więc zdecydowałam zrobić dla Was. I będą jeszcze um, bardzo dużo, mam nadzieję, w tym roku. Jest mój goal, żeby kręcić po polsku więcej. Dzisiaj dla Was chciałam zrobić taki filmik, jak ja dbam o skórę, bo bardzo dużo osób mnie pyta, co ja robię, więc zdecydowałam zrobić ten filmik bez żadnego makijażu, więc ja tak wyglądam bez żadnego makijażu, a rzęsy też nie mają nic. A, no, tak wyglądam właśnie. Pierwsza rzecz naprawdę jest z jedzeniem, bo jak ja jem słodycze, to strasznie mi się skóra, jak to się mówi, mam dużo takich, wiesz, mam tutaj jednego teraz, bo ja zjadłam czekoladę. Ale takie czerwone chrosty się robią na mojej twarzy i no tak, więc ja e, próbuję nie jeść słodyczy i pić dużo wody. Ja też biorę bardzo dużo witaminów, żeby moja skóra czuła się lepsza i żeby była lepsza, jak to się mówi. <laughs> Jak ja mieszkałam na Bahamach, to tak naprawdę nic nie robiłam z moją skórą. Tak naprawdę to tam jest słońce i to bardzo dużo pomaga i też jest ciepło. Um, ale jak ja się przeniosłam do Kanady, do szkoły, do Toronto, to ja w ogóle nie miałam pojęcia, co ja mam ze skórą robić i bardzo sucha się zrobiła. I tak naprawdę to pięć miesięcy mnie trwało, żeby znaleźć taką dobrą rutynę dla mojej skóry. I też w Polsce to używam, jak jest zimno, bo skóra się robi sucha. Więc na Bahamach ja nie dużo robiłam. Ja nie jestem fanem kupować bardzo dużo produktów. Tak naprawdę to um, nie wiem, jak to się po polsku mówi, ale experimenting or trying new things. Ja lubię to, ale ja znam bardzo dużo osób, którzy Bardzo dużo pieniędzy dają do Sephory, do wszystkiego takiego, żeby na te maski, na te wszystko. Nie ma potrzeby dlatego, ja, ja nie myślę, bo skóra tworzy oleje naturalnie i tak naprawdę to ja myślę, że to jest wystarczająco tylko um, use moisturizer, więc taki krem do twarzy. Więc numer jeden, co ja robię, ja um, myję twarz rano i w nocy. Dla mnie to jest bardzo ważne mycie twarzy, bo po prostu się czuję lepiej rano i w nocy um, twarz jest czysta, jak idę spać. I numer dwa, ja nie wiem, jak to się mówi po polsku, ale po angielsku jest exfoliate. To są takie kremy z takimi rzeczami w środku i taki peeling. To jest taki peeling, tak, tak. <laughs> To nie jest taka maska, to jest taki krem z kulkami bardzo malutkimi, to rozprowadzasz wszędzie na twarz i po prostu skóra się robi więcej delikatniejsza po tym. Numer trzy to jest um, krem do twarzy, zwykły krem, nic nie ma w środku. Po prostu y, zwykły Neutrogena albo co, cokolwiek krem do twarzy. I w Kanadzie jest bardzo zimno w Toronto, więc ja to codziennie, cały dzień um, na twarz kładzę. Ja nie lubię tak dużo makijażu ubierać mm, w zimę, bo e, skóra się robi sucha, więc po prostu taki krem, nawet jak chcesz, to kup taki krem z tint. To jest taki krem z kolorem. E, możesz do twarzy dać zamiast podkład. Ja w ogóle przestałam używać podkład już sześć miesięcy temu. Jak potrzebuję jakiegoś koloru do twarzy, to ja używam ten Tinted Moisturizer. Jak chcecie, to maski są ok, jak się czujesz lepiej, na pewno skóra się robi gładsza, ale ja to robię może jeden raz w tygodniu, nawet jeden raz w dwóch tygodniach. Tak dużo ja nie używam na twarzy, bo tak nie potrzebuję, ale te wszystkie kremy, to wszystko, co cię zrobi młodszą, nie wiem, czy ja w to wierzę. Może bardzo dobrze działa, ale tak na razie ja nie potrzebuję i jak jesteście młody, młoda, jak jesteś młoda, to nie używaj tego, bo tak naprawdę skóra tego nie potrzebuje jeszcze. Ja ogólnie czuję się lepiej, jak jestem naturalna, tak jak teraz. Nawet jak mam coś takiego na twarzy, to ja nie używam korektora, ja po prostu daję krem na twarz i naturalnie to później znika i nawet szybciej znika, bo jak korektor dajesz, to, to będzie suche i wiecie, jak to jest. <laughs> Jak macie jakieś pytania, no to napiszcie mi, ja kocham czytać i odpowiadać. Mogę zrobić filmik, gdzie ja pokazuję, które produkty ja lubię.
Um, po prostu dajcie mi znać. W tym filmiku nie chciałam za bardzo pokazywać te produkty, bo chciałam po prostu porozmawiać o skórze i jak najlepiej dbać o skórę. Mam nadzieję, że lubiliście ten filmik i mam nadzieję, że mój polski nie był taki zły, ale zobaczymy w komentarzach na pewno na, y, dajcie mi znać, na czym ja popełniłam błąd. Dziękuję bardzo i kocham Was.